Technik rolnik to zawód branży rolno-hodowlanej. Osoba pracująca w tym zawodzie wykonuje najczęściej prace związane z organizacją i prowadzeniem produkcji roślinnej i zwierzęcej. Zajmuje się także obsługą sprzętu stosowanego w produkcji rolnej, sprzedażą zwierząt i płodów rolnych oraz nadzorowaniem produkcji roślinnej i zwierzęcej. Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie technik rolnik powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie dwóch kwalifikacji: ROL 04 prowadzenie produkcji rolniczej oraz ROL 10 organizacja i nadzorowanie produkcji rolniczej. Absolwent szkoły kształcącej w tym zawodzie może podjąć pracę w indywidualnym gospodarstwie rolnym, w przedsiębiorstwach i gospodarstwach zajmujących się produkcją zwierzęcą i roślinną, w firmach świadczących usługi sprzętem rolniczym oraz w sklepach obsługujących i zaopatrujących rolnictwo. W tym zawodzie istnieje spora ilość stanowisk pracy do wyboru. Można zaliczyć do nich pracownika gospodarstwa rolnego, pracownika obsługi zwierząt, pracownika przedsiębiorstw rolnych i firm usługowych, traktorzystę lub sprzedawcę maszyn i urządzeń rolniczych. Technik rolnik wykorzystuje w swojej pracy bardzo dużą ilość maszyn i urządzeń specjalistycznych, takich jak ciągnik rolniczy, pług, kultywator, brona czy różnego rodzaju siewniki, opryskiwacz polny i tym podobne. Do niewątpliwych plusów tego zawodu można zaliczyć pracę w ruchu i ciągły kontakt z naturą, co nie jest takie częste we współczesnych dostępnych na rynku pracy zawodach. Jest to także zawód dający duże możliwości na samodzielność i realizację własnych marzeń o posiadaniu działalności gospodarczej i rozwoju w branży rolniczej. Zapotrzebowanie na pracowników o kwalifikacji technik rolnik jest stałe. Widoczne jest jednak wyraźne zróżnicowanie pomiędzy różnymi regionami kraju. Większe zapotrzebowanie występuje w miejscach o bardziej rozwiniętej branży rolniczej, a chęć zatrudnienia zgłaszają przede wszystkim duże gospodarstwa oraz przedsiębiorstwa rolne.